Kazimierz.
Ale ci ludzie przyjeżdżali rzeczywiście z Warszawy tam i, i, i jakoś tam się mieszali z tą społecznością i te dwa księżyce, czyli te dwa światy, to, to jest jakaś prawda i myślę, że w filmie to też jest jakaś prawda.
Film pokazał światu, gdzie leży Kazimierz. Reżyser Andrzej Barański.
No i wrażenie jest, bo pamiętam, że na festiwalu w Gdyni podchodzi pani, tam się przedstawia, że jest no, dziennikarką z Danii i taką małą mapkę Polski mi podsuwa i daje mi długopis, żebym długopisem zaznaczył miejsce, gdzie to jest. <laughs> Bo była oczarowana no, zupełnie Kazimierzem. Myślę, że tego, że kiedyś tam zajrzała do tego, do, do, do Kazimierza, bo była pod olbrzymim po prostu wrażeniem.
Andrzej Barański w dwa tysiące siódmym roku znów wrócił do Kazimierza. Tym razem kręcił tam film Braciszek o życiu zakonnika, który przed śmiercią chce uratować życie młodego chłopaka.
No Braciszek to z kolei, tak jak tamte historie wyprowadzałem z Kazimierza, to tutaj sprowadziłem do Kazimierza, dlatego że prawdziwym klasztorem naszego bohatera, Braciszka, to był klasztor w Wieliczce. Ale po dokumentacji tam w Wieliczce no, okazało się, że tamten klasztor już w większym stopniu jest zmodernizowany. Również inne klasztory, które odwiedziłem, franciszkańskie, no, jednak ten stopień właśnie podobieństwa do klasztorów w latach trzydziestych jest no, największy w Kazimierzu.
I znów w mieście pojawił się Artur Barciś.
Ponad miesiąc non-stop mieszkałem właściwie w Kazimierzu i pracowałem od rana i, i do, do wieczora i, i też w okolicznych miejscowościach. To, no to był przepiękny czas, naprawdę. Klasztor tam na górze i ci ludzie wszyscy dookoła. Mnóstwo zabawnych sytuacji, na przykład chodziłem w kostiumie tego brata Alojzego i byłem ufarbowany na siwe włosy miałem, bo, bo grałem w pewnym momencie filmu, grałem dużo starszego od siebie i w przerwie zdjęć, na przykład kiedy tam ustawiali światła, wychodziłem na, na zewnątrz, jacyś ludzie podchodzili do mnie i przepraszam ojca, o której będzie msza? Więc ja mówiłem, że msza będzie o siedemnastej albo tam o, o dziewiętnastej, bo wiedziałem oczywiście, kiedy będzie msza, ale na przykład miałem taką, taką, taką cichą pokusę, żeby powiedzieć na przykład, no nie wiem, co mnie to obchodzi na przykład. <laughs> Ale nie zrobiłem tego. Poza tym no, dość często ludzie mnie rozpoznawali dosyć szybko i, i oczywiście to też było, było bardzo miłe. No już nie mówiąc o tym, że powstał chyba piękny film.
Mógłby powstać jeszcze jeden bardzo kazimierski film. Marzy o nim Andrzej Barański.
A jeszcze Tak, ciągle tego nie zrobiłem, tego filmu właśnie. Mianowicie, ponieważ no, zawsze byłem czytelnikiem poezji Bogdana Zadury i, i zrobiłem scenariusz według jego poematu Małe Muzea, plus jeszcze tam z, z, z jego twórczości, także powstała taka impresja filmowa, wydaje mi się interesująca, bo ciągle jakby moja myśl tam wraca do tego, ale no nie miejsce opowiadać, jakie tam opory <laughs> to wzbudziło. Wydaje mi się, że ta praca nad tym scenariuszem bardzo mnie podniosła moją świadomość tego miejsca.
Kazimierz odgrywał ważną rolę w kinematografii dziecięcej. Andrzej Pawłowski.
Przede wszystkim takim przebojem lat siedemdziesiątych Podróż za jeden uśmiech. Pamiętam, że to było, film przecież był, opowiadał o wakacjach, o przygodzie wakacyjnej, ale zdjęcia były realizowane, nie pamiętam, czy to nie był początek roku szkolnego lub koniec roku szkolnego. Także ja pamiętam tylko, że tutaj przechodziliśmy przez rynek, gdzieś spod cieni obserwowaliśmy te plany filmowe i było nam przykro, że, że <laughs> tutaj już, prawda, wakacje, a my musimy chodzić do szkoły. I między innymi na rynku sceny się rozgrywały, także tutaj pod studnią, pod, pod ówczesną Esterką, ale też na Górze Trzech Krzyży, na zamku, no i kapitalne sceny w Spichlerzu, w domu turysty, nad Wisłą. Także właściwie no, cały Kazimierz i, i bliższe, dalsze okolice też były wykorzystane tutaj w scenografii filmu.
Innym bardzo znanym filmem dla dzieci kręconym w Kazimierzu była zrealizowana przez Krzysztofa Gradowskiego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku Akademia Pana Kleksa.
Też tutaj były wspaniałe dekoracje, takie właśnie w stylu orientalnym. Także sceny były realizowane w słynnych grotach w Bochotnicy, gdzie, gdzie właśnie był przepis na zupę piracką. Do dzisiaj zresztą zachował się na jednej ze ścian wypisany. Ja pamiętam, tak jak koledzy opowiadali, to zapisał się w pamięci znakomity aktor Piotr Fronczewski, zwłaszcza, zwłaszcza swoją sprawnością fizyczną, który tutaj się doskonale wykazywał w scenach do tego w tym filmie.
Żeby wszystkie te filmy powstały, potrzebna była powszechna życzliwość. Reżyser Dwóch Księżyców Andrzej Barański.
No, potrzebna była życzliwość władz również, bo często zamykaliśmy ulice. Jakieś tam utrudnienia były w ruchu. No dzisiaj na pewno byśmy nie zrobili tego filmu, znaczy nie dzisiaj, już, już ileś lat wstecz, jak jestem w Kazimierzu, bo przecież często jestem, no w żaden sposób, na przykład no już do rynku by się nie przezwyciężyło. No wtedy już się zaczęło, ale no nie, to nieporównywalne no, z tym, co jest w tej chwili.
Także ponieważ potrzebowaliśmy rynek no zupełnie przedwojenny, wyczyszczony taki, mimo że no, jakieś tam straty u sprzedających nam lemoniadę, <laughs> tam coś były, ale, ale, ale to się wszystko dało no, wynegocjować jakoś tam.
Ważna była życzliwość władz, ale równie ważna była chęć pomocy mieszkańców. Bożena Dykiel.
Bardzo chętnie grali tłum na ryneczku czy w ulicach. Chętnie gospodynie też wyciągały stare różne fartuchy, zapaski, pokazywały ze swoich skrzyń, że to można byłoby jeszcze użyć, to jeszcze można użyć. No naprawdę coś fantastycznego.
Za tydzień o kolonii artystycznej w Kazimierzu.
Projekt jest współfinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Lubelskiego na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynaście Twój pomysł – Europejskie pieniądze.